Poranny spacer. Zobaczycie ponad 70 form wtryskowych, a najważniejsze na końcu. Czwartek 12 czerwca, godzina 8:30, bez ustawek, bez upiększania. Każdy w pełni skupiony na pracy. Jesteśmy zwolennikami transparentności, nie lubimy pracy pod publikę. Zleceń mamy coraz więcej i czasami, jak nawarstwia nam się dużo wysyłek form oraz nowych zamówień w procesie produkcji, to robi się nam coraz mniej miejsca. Powoli zaczynał być to standard, ale mamy na to nowy plan, już w realizacji. Poczekajcie do końca tego wideo. Przejdę się z Wami po narzędziowni i opowiem, co u nas słychać. Na ten moment mamy do ostatecznego przetestowania oraz przygotowania do wysyłki 19 form wtryskowych w przeciągu 2 tygodni. Jest też kończone 10 form, które zostaną u nas i posłużą do dalszej produkcji detali. Próbki T1 będą wysyłane do klienta za kilka dni. Musimy przetestować jak najwięcej form teraz, bo dwie wtryskarki będą zajęte przez kolejny miesiąc. W procesie produkcji w narzędziowni mamy w sumie 46 form wtryskowych. Od początkowych etapów obróbki zgrubnej do składania przez ślusarzy narzędziowych. W planach jest nowa duża maszyna CNC, bo jeśli mamy zamówienia na duże formy wtryskowe, to za bardzo nas to blokuje. Takie formy wymagają setek godzin obróbki, a obecnie tylko jedna maszyna ma odpowiednie pole robocze. Jest presja czasu, bo wszystko musi posuwać się naprzód. Formy muszą być wysłane do klientów, bo w etapie projektowania mamy 21 form wtryskowych. Miejsca jest coraz mniej. Będziemy potrzebowali więcej przestrzeni do składania form przez ślusarzy narzędziowych. Nie czekamy, działamy. Wynajęliśmy magazyn obok, dodatkowe 600 metrów kwadratowych. Zostaje do zrobienia elektryka, posadzka, wybicie ściany łączącej magazyn poprzedni z nowym oraz przeniesienie maszyn. Kwestia 2 dodatkowych tygodni. Zamierzamy tam przenieść wszystkie maszyny oraz dokupić nowych. Na ten moment nie było na to już miejsca. Obecna powierzchnia będzie służyła do składania form oraz produkcji. Na razie uchylam Wam rąbka tajemnicy. Całe wideo z pełnej adaptacji tego miejsca będzie pokazane później. Cóż mówić więcej? Dzieje się.